Dzień dobry, dzień dobry. Za chwilkę mamy kontrolę policyjną. Ciekaw jestem, czy już kogoś mają, czy nie. Na pewno tutaj chłopaki ten suszą. Miejscowość Bardzinek. Wyjazd z Krośniewic w kierunku Konina. Widzę, że tam już jeden stoi. Stoi z strzałeczką. Celuje, celuje. Może chce celować. Tutaj kolega z Dafiga mrugnął. Podziękowane. Stoisz jak tam menda. Celujesz w ludzi. Patrzę w tylne lusterko, nikogo nie ma jeszcze. Tutaj kolegę z naprzeciwka ostrzeżemy zaraz światełkami. A to koleżanka. I tutaj kolegę też ostrzeżemy, bo widzę, że szybciej jedzie. Już zwalnia. No i zwolnił, bardzo dobrze zwolnił. I teraz widzę, że przejechał koło policjantów i jest wszystko ok, nie? Tutaj chłopaki pewnie raczej z ciężarówek to już wiedzą, że policja stoi. Na CB mówią. Dobra, kochani, podziękował. Uważajcie na siebie i trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!